Ryszard, im więcej oczekujemy od treningu, tym podejmujemy jakby większe ryzyko odniesienia urazów, prawda? Podnosimy większe ciężary, bardziej wymagający trening. Powiedz, czy miałeś w swojej karierze jakieś kontuzje?
Kilka. Z tym, że jedna była bardzo ciężka, bardzo rozległa, o bardzo poważnych następstwach. Groziło mi nawet zakończenie kariery sportowej u jej progu. Otóż podczas wyciskania na zawodach doznałem złamania kręgosłupa. Złamałem kompresyjnie krąg piersiowy 12. Co to znaczy kompresyjnie? Kompresyjnie to znaczy, tak jak zbudowany jest krąg, od nacisku, nieprawidłowego nacisku, po prostu zmiażdżył mi się ten trzon kręgu. No i oczywiście związane z tym następstwa, naruszona struktura włóknista, jeśli chodzi o krążek międzykręgowy. Nie wiedziałem, że go złamałem. Źle się czułem, bolało, ale łaziłem. Zawody odbywały się chyba w piątek, sobotę i niedzielę jakoś przetrwałem, w poniedziałek poszedłem do pracy. Dałem sobie radę, chociaż ból był bardzo dojmujący. No i kiedy ten ból nie mijał, kiedy na treningach absolutnie nie mogłem wykonywać żadnych bardziej złożonych ruchów, nie tylko ćwiczeń, zaniepokojony poszedłem do lekarza. No lekarz stwierdził, że nerek nie dało się ocenić z różnych przyczyn, ale przy okazji prześwietlenia nerek wyszło mi właśnie to złamanie. No i pyta się mnie lekarz, ile ja czasu byłem rehabilitowany, kiedy to się stało, jak długo leżałem w szpitalu. Ja mówię, panie, to się wydarzyło miesiąc temu na zawodach sportowych, ja nie wiem, o czym pan mówi. I on dopiero na zdjęciu pokazał mi właśnie to prześwietlenie i pokazał to złamanie. Rzeczywiście wyraźnie było widać różnicę. No i cóż, no zacząłem odwiedzać lekarzy, bo to jest pierwsza rzecz, którą się robi w przypadku, kiedy coś boli i uniemożliwia normalne funkcjonowanie. I co lekarze? No pierwszy lekarz powiedział wyraźnie, absolutnie żadnej siłowni. Do końca życia. Poszedłem do kolejnego lekarza i znów usłyszałem wyrok. No ale mówię temu lekarzowi, panie, ja jestem u pana po to, żeby nie przestać trenować. Właśnie dlatego do pana przyszedłem, żeby mi pan pomógł. Nie, tu się nic nie da zrobić. Dobra, nie da to nie da, ale myślę sobie, a może jednak się da. Kiedyś usłyszałem, że kontuzję leczymy ruchem.
Jeszcze nie znałem zasad prawidłowego postępowania w przypadku odniesienia tego typu urazów. No i tak minęło z 2 miesiące i trafiłem na lekarza, bardzo młodego człowieka, któremu zawdzięczam dalszą karierę, bo powiedział mi tak: jeżeli grozi ci wózek inwalidzki, to czy ty będziesz trenował, czy nie będziesz trenował, to i tak ci grozi. A jest jeszcze jedna rzecz. Zapytał mnie, czy ja chcę mieć gorset. Spojrzałem na niego, miałem wtedy 20 lat, jaki gorset? On mówi, gorset Żeweta, to jest taki sznurowany tutaj, pod szyjkę, elegancko będziesz wyglądał, cały czas będziesz wyprostowany. Albo możesz mieć drugi gorset ze swoich własnych mięśni. I wtedy dotarło do mnie, że ja zdecydowanie wolę mieć ten drugi ze swoich własnych mięśni. Rozpocząłem treningi, nie powiem jak one wyglądały, bo skłon w przód mógł być do kąta około 30 stopni z podporem rękoma za kolana, proszę sobie wyobrazić. Ale później, po około 2 latach, przyniosłem medal, który zdobyłem na mistrzostwach, położyłem na biurko temu pierwszemu lekarzowi. I mówię, to jest medal z podnoszenia ciężarów. Proszę zwrócić uwagę, że ja wyczynowo ten sport uprawiam, a pan mi go zabronił. Lekarz oczywiście się zdziwił, no i mówi, no tak, no zdarzają się takie przypadki i tak dalej. I oczywiście absolutnie nie miałem na celu w jakiś sposób podważenia wiedzy tego lekarza, jego prestiżu. Absolutnie nie. Chodziło mi o to, że wygrałem. Ale dlaczego? Wygrałem tylko dlatego, że podjąłem trening systematyczny, planowy i trening specjalny, mający na celu doprowadzenie mojego kręgosłupa do stanu używalności. Udało mi się to do tego stopnia, że po tej kontuzji startowałem jeszcze w podnoszeniu ciężarów 12 lat, nie, przepraszam, 13 lat, kurczę, 14 lat w trójboju siłowym i wyciskaniu w leżeniu kolejne 15 i w kulturystyce 7. Ruchem możesz zastąpić każde lekarstwo, a żadne lekarstwo nie zastąpi ci ruchu. Stworzyłem sobie gorset mięśniowy, na który składają się mięśnie pleców i mięśnie brzucha, bo to jest bardzo ważne. I dzisiaj mam prawie 62 lata, a jestem w stanie w podporze na poręczach, o tutaj siedząc na tym fotelu, wykonać poziomkę. Proszę bardzo. Tak może rozmawiać z tobą 62-letni facet, który wykonał pracę. To nie jest żaden cud. Ja wykonałem po prostu pracę.
Dziękuję Ci za podzielenie się z nami tą historią.